Ok, cześć wszystkim, słuchajcie, tak jak obiecałem, następny odcinek o usuwaniu rdzy. Mam przygotowany nie swój samochód, ale samochód kolegi tutaj przy garażu, bo ja nie bardzo mam co wam pokazywać, bo ja mam, tak jak mówiłem, ogarnięte mniej więcej swoje ogniska korozji. Słuchajcie, pokażę wam mniej więcej, jak likwidować rdzę na podstawie autka dostawczego Volkswagen T4. Także ja zaraz się przełączę na aparat przedni i będziemy sobie filmować mniej więcej pracę, co trzeba zrobić, żeby taki samochód sobie ogarnąć. Także zapraszam Was do oglądania, już się zaraz przełączam i jestem z powrotem. Ok, słuchajcie, jesteśmy z powrotem przy naszej T4. W tej chwili będziemy sobie malować, czy tam pryskać.
Że nie zabezpieczam po dalszych, bo to jest dostawcze. <laughs> Także tutaj.
Aha, technologia jest taka, słuchajcie, że nie oklejamy auta, tylko po prostu go psikamy na żywca. I tyle. Także Piotrek, sikamy.
Tak.
Także sikamy sobie tym naszym środkiem wiążącym rdzę. No zobaczcie, te wszystkie takie zaszlifowania w tej chwili psikamy sobie tą środkiem wiążącym. Ja myślę, że chyba tym podkładem jednak będzie dobrze, wiesz, bo to nie jest epoksyd, Piotrek, widzę, wiesz. Epoksyd on by ci praktycznie pokrył. Słuchajcie, to jest środek wiążący rdzę, także on będzie tutaj penetrował sobie. O, także tak to musicie sobie wszystko porządnie wypsikać. Oczywiście po zaszlifowaniu tej rdzy do praktycznie gołej blachy. Także kładziemy to sobie o takimi równymi ruchami. Także tak jak Wam obiecałem, na filmie będzie bardzo dokładnie to wszystko pokazane, jak to wszystko robić z różnymi tutaj autami. A potem jeszcze Wam pokażę też na przykładzie mojej Astry, jak będę zabezpieczał. Z tym, że tutaj ta T4 Piotrka, ona jest bardziej całościowo wymaga naprawy, więc tutaj kolega Piotrek ma dużo więcej pracy niż ja, bo ja to tam maluteńkie wykwitki jakieś sam sobie zlikwiduję w nadkolach.
No tutaj to jest typowy remont blacharski, także będzie co kręcić i co wam pokazywać.
Amatorski.
No, Piotrek mówi, że amatorski, ale zobaczcie, te progi są według mnie zrobione porządnie i jak na pierwszy raz to jest całkiem ok. Ale śmierdzi, co nie?
No, ma taki zapach.
Piotrek jest przyzwyczajony, bo on tam jak lakieruje w solarce, to pewnie często się nawdycha, co nie?
No.
Ja trochę mniej przy klimatyzacjach używam różnych specyfików, no to raczej tyle nie wdycham, raczej jak przy autach coś grzebie, no to wtedy tak. O, także tak to sobie sikamy, widzicie dokładnie wszystko, żeby zabezpieczyć te elementy, które są zaszlifowane. No i ten specyfik, ciekawe ile to, Piotrek, czytałeś, ile go trzeba tam zostawić na ten, do reakcji?
No tutaj
Jakiś okres trzeba zostawić, bo ten specyfik, słuchajcie, w tej chwili
6 godzin przy 20 stopniach.
czyli po prostu dzisiaj to z malowaniem nie pójdzie, tak myślę sobie. Czyli prawdopodobnie dzisiaj tego nie będziemy lakierować, nakładać po prostu tutaj podkładu epoksydowego. On pewnie będzie sobie penetrował i jak to wszystko już sobie zwiąże, no to wtedy będzie nakładany, słuchajcie, środek pod lakier, na sam podkład już. Dobrze, ja na chwilę wyłączę się i zaraz wracam z powrotem. Ok, słuchajcie, jesteśmy przy T4. Zobaczcie, tak wygląda środek, który nam związał rdzę. Nasze blachy takie mają leciutki kolor, taki ciemny, ciemno-szary, czarny. Jak tak wasze blachy wyglądają po środku penetrującym, to znaczy, że zaczyna tutaj zachodzić zjawisko wiązania rdzy i praktycznie za jakiś czas te podwozie, nadwozie będzie gotowe do dalszego przygotowania, czyli w tym przypadku tutaj będziemy kłaść podkład epoksydowy lub Lub inną powłokę, ale raczej podkład epoksydowy pójdzie tutaj sobie, także tak muszą wyglądać blachy po nałożeniu środka wiążącego naszą rdzę. Także ja na razie wyłączę się i wracam za jakiś czas. Ok, słuchajcie, jesteśmy w tej chwili przy mojej Astrze. Zobaczcie, ja będę w tej chwili likwidował tutaj te wykwity rdzawe, to sobie tam wyszlifuję. W tej chwili pościągałem nadkola z samochodu i te wykwity będę, słuchajcie, likwidował. Nie wiem, czy to dzisiaj wszystko zrobię, bo chcę jeszcze nakręcić Wam filmik po prostu o samochodzie innym. Tak to wygląda po zdjęciu nadkola tutaj w tej wnęce. Muszę Wam powiedzieć, że wyciągnąłem chyba z dobry kilogram piachu wilgotnego, także gdybym to wszystko zostawił, to pewnie by się to wszystko ładnie zagnieździło i byłaby ostra zgnilizna. No w tej chwili to sobie wyczyściłem, także jest w miarę czysto. Za chwilę będę to po prostu sobie szlifował. No, tak jak to widzicie, wszystko to wyszlifuję. Zrobimy sobie, wyczyścimy środkiem i potem zakonserwujemy specjalnym preparatem takim, który będzie nam tutaj konserwował i łączył się rdzą. Zobaczcie, są takie wykwity, które jakbym zostawił, no to po prostu zrobią się z tego dziury. No tutaj zobaczcie, mamy już jakieś tam ognisko korozji, tylko dlatego, że tutaj <clears throat> nie wiem dlaczego jakiś był purchel. No i mam już rudą, także jeszcze troszeczkę zaniedbamy i będziemy mieli dziurki. Także ja na chwilę się wyłączę i potem Wam będę dalej pokazywał następne etapy pracy. Ok, zobaczcie, w tej chwili nakładany jest, Piotrek, podkład, tak?
Tak.
Epoksydowy.
Poprzednio to, co ja Wam pokazywałem, był nałożony specjalny środek, który nam wiąże naszą rdzę. W tej chwili lakierujemy sobie samochód farbą podkładową z pistoletu. I to jest następny etap, słuchajcie, zabezpieczenia naszego nadwozia. Także tak jak mnie prosiliście, żeby to pokazać mniej więcej kompleksowo, to tak staram się to robić. Tutaj Piotrek z pistoletu to kładzie, ale też to, słuchajcie, możecie zrobić sobie ze szpreja, no bo wiadomo, nie każdy ma pistolet i kompresor, żeby to zrobić. No tak to powinno być fachowo zrobione generalnie, ale można to też sprayem sobie zrobić, także zobaczcie, tak to wygląda. To jest auto dostawcze, więc tutaj nie potrzebujemy jakiejś super, hiper estetyki. Chodzi o to, żeby było po prostu wszystko całe zabezpieczone, żeby to nie rdzewiało i tak dalej. Także taki jest następny etap naprawy powłoki lakierniczej i nadwozia. Tak jak mnie prosiliście, pokazuję Wam mniej więcej wszystkie etapy. Także jeszcze na razie wyłączę, bo Piotrek chce tutaj dalej działać i widzimy się przy następnych pracach. Witam Was ponownie. Jestem, słuchajcie, w tej chwili przy mojej Astrze i zaraz Wam pokażę takie małe, małe, małe wysięki korozji, czy ogniska korozji, nie wiem jak zwał, tak zwał. Ja przed chwilą pokazywałem Wam mniej więcej sposób zabezpieczania na tej T4 u kolegi Piotra. Także za chwilę się przełączę na aparat przedni i pokażę Wam mniej więcej, jak ja to zrobiłem i jakie dalsze tutaj będą etapy pracy z tymi wykwitami. Także już się przełączam na aparat przedni i pokazuję Wam, co dalej. Także jesteśmy z powrotem, zobaczcie. Ja tutaj przeszlifowałem troszeczkę te wszystkie wykwity, które były przy nadkolu. O, w tym miejscu, tutaj, w tym miejscu, tutaj i tutaj też mamy takie wykwity, widzicie? Tutaj i tutaj dwa punkty. Ja w tej chwili sobie przesikam te wykwity specjalnym preparatem. Preparatem do, słuchajcie, do likwidacji rdzy. To będzie taki, zobaczcie, taki neutralizator rdzy, nie wiem na ile to widać. Ja tam sobie zaraz psikam tutaj te nasze wykwity.
Trochę odjadę z aparatem, żeby <clears throat> tutaj nic się nie stało. No, w ten sposób. I spsikamy sobie o te wykwity, widzicie? To sobie spsikamy w ten sposób. Teraz z drugiej strony. Nie wiem, na ile to widać. O, spsikamy sobie, zobaczcie to, te wykwity. No i teraz musimy odczekać jakiś czas, słuchajcie, żeby te nasze, o, widzicie, to jest w tej chwili spsikane. Widzicie, to jest spsikane, te nasze wykwity są preparatem wiążącym. No i w tej chwili ja sobie poczekam, aż to nam zacznie sobie tutaj pracować. No i potem zrobimy sobie, zabezpieczymy specjalnym takim środkiem epoksydowym. To z takim rustem na rdzę, który będzie nam to zabezpieczał. Także na razie się wyłączam i za jakiś czas jestem, żeby Wam dalej te kroki tutaj pokazać. Ok, zobaczcie, jak nam ładnie czernieją tutaj te wykwity. Wykwity rdzy. Robi tam wszystko takie czarne, jak widzicie, także jeszcze trochę poczekam i zobaczymy, aż to się wszystko czarne zrobi i wtedy dopiero będziemy sobie może pryskać. Znaczy, a może nie, po prostu, wiecie, ja to dzisiaj sobie jeszcze założę koło i następnym razem ja to całe nadkole, słuchajcie, będę musiał sobie zmyć, bo ono jest brudne, zobaczcie. Zobaczcie, jak to wygląda. Tutaj mamy praktycznie gołą blachę, nie mamy tam specjalnie żadnej konserwacji. Także ja to całe nadkole sobie po prostu zabezpieczę, jeszcze nie wiem, czy biteksem, czy specjalnym tam takim środkiem konserwującym, bo mam też w sprayu. Natomiast tutaj w tej powierzchni, o, w tej powierzchni, którą tutaj widzicie, to ja praktycznie wykopałem, <laughs> powiem wam, że prawie dobry kilogram piachu mokrego, także gdybym ja to wszystko tutaj to zostawił, no to miałbym niezły ambaras potem. To wszystko by po prostu zgniło i nie byłoby co zbierać tutaj z tej belki na dworze. Także ja sobie to wszystko po prostu umyję następnym razem i o, tam też widzicie, to wszystko ładnie takie czarne się robi nam.
Także na spokojnie sobie to wszystko zapsikamy i o, tutaj mamy troszkę tej konserwacji osikniętej, a tam już nie mamy. Widzicie, także no, tak to jest takie oszczędnościowa polityka firmy Opel. Tutaj też nie mamy, widzicie u góry. Mamy jeszcze czyste blachy, nic nie mamy zakonserwowane, także wszystko co zrobimy, no ja bym tego może nie robił, bo to jest takie pracochłonne wszystko, no ale a niech ma następny właściciel, będzie miał porządnie zakonserwowane całe nadkole w samochodzie, także ja na razie wyłączę się, słuchajcie, i pokażę wam później tę pracę dalej, jak ja tutaj to wszystko sobie ogarnąłem, także na razie wyłączam się i wracam za jakiś czas. Ok, zobaczcie, jesteśmy z powrotem przy naszej Astruni. Ja w tej chwili zmyję sobie czymś takim. Zobaczcie, mam taki Max Gera. To jest taki uniwersalny zmywacz do hamulców. No ale on też się nadaje do zmywania takich brudnych różnych powierzchni. Bo to jest taki na takiej zasadzie rozpuszczalnika, także ja sobie po prostu obsikam tutaj tą wewnętrzną powierzchnię w środku i sobie go po prostu to sobie zmyję szmatami. No i wtedy dopiero zajmę się tam obsikaniem tych wykwitów naszych, tutaj tych wykwitów rdzy. Także za chwilę tam sobie popsikam to wszystko. O, teraz popsikamy, widzicie ładnie, o, w ten sposób. No. Telefon trochę odsunę, bo to jest na środkach takich żrących, więc sobie trochę odsunę. O, tutaj sobie obsikamy to wszystko, żeby to nam ładnie zmyło. No tak widzicie. No i jak tak zrobimy, to ładnie wyczyścimy, no to wtedy będziemy mieli to sobie wyporządkowane. O, no tak, to wszystko widzicie ładnie, to jest po prostu brudne, o, widzicie? O, wszystko to ładnie wytrzeć, żeby to było odkażone i tak dalej, wyczyszczone.
Czyścimy to sobie, o. I potem sobie zabezpieczymy po prostu taką specjalnym środkiem zabezpieczającym do profili, czy tam do podwozia i będzie ok. Ok, słuchajcie, teraz sobie zrobimy te nasze wykwinty. Ja mam taki środek, dzisiaj go kupiłem, Rust Control. To jest, słuchajcie, środek zabezpieczający wykwity korodowane. Przypuszczam, że to jest gdzieś tam na bazie jakiegoś epoksydu też. I zaraz sobie tym psikniemy nasze nadkole, tam gdzie mamy te wykwity korozyjne w naszej Astruni. Także następny sposób zabezpieczenia. Jest już trochę ciemno, ale mam nadzieję, że tutaj jeszcze coś tam widzicie. No widzicie, tam są nasze wykwity. O, w ten sposób to są nasze wykwity tutaj. Ja nie wiem, ile to widać. Także ja w tej chwili sobie otworzę naszą butelczynkę, raczej spray. I zaraz to sobie psikniemy. No dobrze, jesteśmy z powrotem, mamy naszego rusta. Nie wiem, na ile to widać, zobaczcie. Mamy naszego rusta w sprayu. I sobie zapsikamy. O, jak widzicie. No ładny srebrny kolor, więc nawet srebrny kolor jest, Piotrek. Zajebiście, powiem szczerze. Ameryka, no. Ale to fachowo zrobiłem, zobacz.
No.
Słuchajcie, tutaj pochwaliłem się koledze, że tak to fajnie robię, fachowo i w ogóle. Dobra, jedziemy sobie drugą stronę. To są takie delikatne wykwity, także tutaj o, fajnie, no wyszło.
No.
Srebrny kolor, ładny.
Oryginalnie.
No to tak intuicyjnie wziąłem, no, tak specjalnie tam się nie przejmowałem. Dobrze, psikamy sobie, słuchajcie, drugą stronę. O, naszym rustem ładnie.
Ok. Telefon odsunę, żeby mi będzie cały srebrny. Także zobaczcie, o, tak to wygląda. Zapsikane sobie specjalnym środkiem w kolorze srebrnym, także wygląda jak fabrycznie, także za chwilę wracam i pokażę Wam, co dalej. Ok, słuchajcie, jesteśmy z powrotem przy naszej Astrze. Zobaczcie, tutaj wszystko ładnie nam wyschło. Ja trochę to odczekałem, no powinienem oczywiście odczekać jeszcze co najmniej godzinę, żeby to wyschło tak, jak tutaj instrukcja producenta mówi. No ja odczekałem jakąś sobie godzinę tutaj od psikania, więc to jest takie w miarę suche już mi się wydaje, tam spokojnie mogę sobie to jakoś tam dalej zabezpieczyć. To, co ja zrobię, to ja teraz, słuchajcie, tą powierzchnię sobie tutaj zabezpieczę biteksem. Producent robi to tak, słuchajcie, że zabezpiecza to mniej więcej taką szarą konserwacją. Ja to zrobię normalnie czarnym biteksem i wydaje mi się, że też będzie jak najbardziej ok. Także nie widzę tu problemów, żeby to sobie po prostu nie zrobić czarnym biteksem i tyle. O. Także sobie posmarujemy. No kurczę, trochę mi pędzel, powiem szczerze, zrobił się twardy. Można to też, słuchajcie, zrobić taką konserwacją. O, co sobie posmarujemy, widzicie, o, rozprowadzimy. No i w ten sposób też to można sobie tam przesmarować wszystko, żeby to zostało ładnie i to nam, zobaczcie, będzie ładnie zabezpieczać tutaj nasze całe nadkole. W ten sposób ładnie sobie przesmarować wszystko. Dobrze, nanieść sobie tą konserwację, żeby nam to wszystko ładnie wyschło. <clears throat> Jak to sobie porządnie rozprowadzimy, to na pewno nasze auto będzie zabezpieczone, tak jak powinno być. No, producenci, no to wiadomo, szczególnie tych takich aut budżetowych jak Opel, no to oni tam, owszem, zabezpieczają te samochody, ale wszędzie ta konserwacja, ona nie jest położona. Na dół, na Na niektórych elementach po prostu nie ma fabrycznie i dlatego widzicie, że warto to zrobić sobie. Powiem Wam, że gdyby nie filmy, to ja nie wiem, czy by mi się chciało to robić. To dlatego, że te filmy robię, no to chcę Wam pokazać, jak to mniej więcej sobie to wszystko ogarnąć. No i sobie tak możemy po prostu. I tyle. No także ja za chwilę się wyłączę i pokażę Wam, jak to będzie ogarnięte mniej więcej w całości. To można, słuchajcie, też sobie robić w ten sposób, że można sobie szprejem nakładać. Są takie specjalne aplikatory, które tam ze szpreja to psikają. No, z pędzla jest po prostu <laughs> bardziej wydajne i tyle. Dlatego ja mam z pędzla. Także ja się wyłączam i pokażę Wam, jak to będzie po prostu gotowe. Ok, zobaczcie, tak wygląda teraz zabezpieczone całe nasze nadkole. Wszystko ładnie, pięknie zabezpieczone takim środkiem, bolem do konserwacji nadkola. Tutaj całe praktycznie przestrzenie są w tej chwili wypełnione i zabezpieczone aż do góry. I tam do góry już nie malowałem, bo tam widzicie, jest konserwacja oryginalna oplowska. Tam jeszcze będę musiał pewnie wydmuchać te śmiecie, które tam widać. O, to co tam widać u góry, nie wiem, czy widzicie. O, są troszeczkę, jest też konserwacja widoczna. O, widzicie, taka żółta. O. To jest konserwacja fabryczna, tam to takie żółte powierzchnie. To jest konserwacja fabryczna, nie wiem, czy tam widać dobrze. Natomiast ja tutaj zabezpieczyłem porządnie najpierw tą antykorozyjną, potem tym bolem, którym kiedyś prezentowałem na filmie antykorozyjnym. No i tutaj wszystko jest takie, zobaczcie, to wszystko jest porządnie tak teraz ładnie aż do góry. Pociągnięte tam aż wysoko, widzicie, to ładnie potem sobie wyschnie. Z tamtej strony też jest tak podobnie zrobione. No i mamy w tej chwili tą powłokę lakierniczą ładnie zabezpieczoną, czyli nasze podwozie. No i praktycznie tak to możemy zostawić. Także to, co pozostanie mi tylko do zrobienia, to założenie tutaj nadkoli do tej wnęki koła. No i będziemy mieli zabezpieczony samochód praktycznie. No, na lato spokojnie można sobie jeździć i nie przejmować się tutaj, słuchajcie, jakąś tam korozją na dobre kilka lat. Także ja tak mam pozabezpieczonego też tego bokserka, którego tam Wam na filmie prezentowałem. Także polecam, żeby w ten sposób sobie radzić. Także słuchajcie, ja zaraz przełączam się na przedni aparat i sobie kończymy ten materiał.
Także słuchajcie, to tak wygląda mniej więcej praca przy wykwitach rdzy, jeżeli chodzi o nasze podworze. Mniej więcej pokazałem Wam co, jak, jakie środki to trzeba tutaj zastosować. Jeżeli chodzi o nadworze, no to jest praca trochę bardziej pracochłonna, bo tutaj trzeba no więcej staranności. Jeżeli to macie jakieś tam małe takie tam wykwity, no to okej, to spokojnie to można sobie to zapryskać. Podobnie jak ja tutaj robiłem na podworzu. Jeżeli to są duże ogniska korozji, no to już jest gorzej, bo to możecie sobie zabezpieczyć jakoś tam tymczasowo, czyli słuchajcie, tak jak pokazywałem, penetrator na korozję, jakiś tam środek typu rust na korozję w kolorze może być. No a jeżeli chcecie taką mieć naprawdę powłokę lakierniczą, dobrze wykonaną, no tylko pozostaje Wam lakiernik, to inaczej tego nie zrobicie. Także słuchajcie, jak Wam się podobało, to dajcie <clears throat> łapkę do góry, zróbcie suba mojego kanału, subskrypcję, to zawsze <laughs> trudno mi wymówić. No i podajcie na kanał, rozpowszechniajcie, udostępniajcie i tak dalej. Niech to lata posiedzi, także trzymajcie się do następnego filmu. Hej, do miłego.